Według Carla Junga nic w wszechświecie nie zdarza się przypadkowo. Ludzie, których spotykamy, wydarzenia pojawiające się w naszym życiu są odbiciem naszego wewnętrznego świata. W tym filmie zgłębimy prawo rezonansu, analizując, kogo spotykamy i dlaczego oraz jakie znaczenie mają te spotkania w naszym życiu. 1. Nie ma przypadków. Carl Jung twierdził, że nic w wszechświecie nie jest przypadkowe i nie traktował ludzi, których spotykamy, jako zwykły przypadek. Dla niego każde spotkanie było wyrazem duchowego rezonansu, niewidzialnej więzi, która nas łączy i działa zgodnie z głęboko ukrytym, nieświadomym porządkiem. Ludzie, wydarzenia i wszystkie chwile wpływające na nasze życie są częścią ogromnej całości, której nasz świadomy umysł nie jest w stanie dostrzec. Poza czasem, przestrzenią i okolicznościami każda interakcja odpowiada na wewnętrzny głos. Każda osoba, którą spotykamy, odbija nasz wewnętrzny świat. Czasem ukazuje nasze braki, czasem nasze spełnienie. Te spotkania, choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się prozaiczne lub nieistotne, w rzeczywistości są nieodłącznymi etapami naszej duchowej ścieżki. Koncepcja synchroniczności Junga pozwala zrozumieć znaczenie tych pozornie przypadkowych zdarzeń. Synchroniczność to jednoczesne wystąpienie dwóch zdarzeń powiązanych znaczeniem bez fizycznej przyczynowości. Dlatego spotkanie z kimś to nie tylko zewnętrzne zdarzenie, lecz także echo wewnętrznego wezwania. Chwile, które nazywamy zbiegami okoliczności, to momenty, gdy głęboka struktura życia daje nam znak. Wszechświat zawsze zestawia spotkania, które rezonują z częstotliwością naszej duszy, nawet jeśli tego nie zauważamy. Dlatego nikt nie pojawia się w naszym życiu przypadkowo. Każde spotkanie jest widocznym przejawem naszego wewnętrznego procesu. Żadne spotkanie nie jest zwyczajne. Każde stanowi element szerszego wzoru, którym utkany jest nasz duchowy rozwój krok po kroku. Czym jest prawo rezonansu? Prawo rezonansu opiera się na tym, że wszystko we wszechświecie emituje wibracje i częstotliwości. W połączeniu z psychologiczną wiedzą Carla Junga zasada ta mówi, że wewnętrzna częstotliwość jednostki przyciąga określone osoby, wydarzenia i doświadczenia w świecie zewnętrznym. Ludzki umysł karmi się nie tylko świadomymi myślami, ale także głęboko zakorzenionymi, nieświadomymi przekonaniami, stłumionymi emocjami oraz pozostałościami z przeszłych doświadczeń.
Te głębokie wibracje tworzą podstawę zasady rezonansu. Bez względu na częstotliwość, z jaką wibruje nasze wnętrze, nieuchronnie przyciągamy do swojego życia zewnętrzne doświadczenia zgodne z tymi wibracjami. Strach, pragnienie czy nieświadoma nadzieja to niewidzialne nici sieci relacji, które splatamy wokół siebie, często nie zdając sobie z tego sprawy. Zasada rezonansu opiera się na tym, że energie wibrujące na podobnej częstotliwości przyciągają się nawzajem, tak jak dwie fale dźwiękowe o zbliżonych częstotliwościach łączą się, tworząc silniejszą wibrację. W tym kontekście osoby, które spotykamy, nie są tylko bytami zewnętrznymi, lecz również odzwierciedleniami naszego wewnętrznego świata. Kiedy przyciągamy kogoś do swojego życia, w rzeczywistości odnajdujemy część naszego własnego stanu wewnętrznego w jego osobowości, zachowaniu czy obecności. Zasada ta pokazuje również, że rozwój duchowy jest zawsze wzajemny. Dotykając życia innych, oni z kolei odbijają niewidzialne aspekty nas samych. Dlatego każda osoba pojawiająca się w naszym życiu jest odpowiedzią na częstotliwość, którą emitujemy, świadomie lub nieświadomie. Zrozumienie zasady rezonansu pozwala nie tylko lepiej pojmować nasze relacje, ale także nasz wewnętrzny świat i to z większą świadomością. Prawdziwa zmiana nie wynika ze zmiany warunków zewnętrznych, lecz z transformacji naszej wewnętrznej wibracji. Żyjąc z tą świadomością, możemy podchodzić do relacji międzyludzkich z większą mądrością, odszyfrowując ukryty sens spotkań. Sens spotkań. Według Carla Junga każde spotkanie nie jest dziełem przypadku, lecz zewnętrznym wyrazem naszego wnętrza. Każda osoba pełni określoną rolę w naszym życiu. Ci ludzie uczą nas czegoś nie tylko swoją obecnością, ale także zachowaniem, słowami i samym bytem. Spotkanie z kimś to znacznie więcej niż tylko obserwacja zewnętrzna. Jung opisuje proces indywidualizacji, który jest podstawową zasadą psychologii indywidualnej w kontekście naszych spotkań. Aby odkryć nasze prawdziwe ja, musimy uczyć się od ludzi doświadczeń i sytuacji, które napotykamy. Te spotkania stają się okazjami do naszego duchowego rozwoju.
Czasami osoba, którą poznajemy, ukazuje nam pewne aspekty nas samych. Może to uwypuklać cechę wewnętrzną, której wcześniej nie dostrzegaliśmy. Czasami spotkania z trudnymi ludźmi wywołują niezbędny konflikt, który sprzyja naszym przemianom. Takie spotkania odsłaniają nasze emocjonalne reakcje, lęki i ograniczenia. Pozwala to nam właściwie głębiej poznać samych siebie. Każde spotkanie można też postrzegać jako rodzaj lustra. Ludzie, niczym lustra, odbijają ukryte aspekty naszego wnętrza, stłumione emocje czy zapomniane myśli. Zamiast unikać lub niepokoić się tymi odbiciami, ważne jest, aby je akceptować i poszukiwać ich znaczenia jako istotnej części naszej drogi indywidualizacji. Przyciągnięcie kogoś do naszego życia ujawnia nie tylko obecność tej osoby, ale także głębokie, a czasem tajemnicze zakamarki naszego wnętrza. Ludzie, których spotykamy, mogą być towarzyszami i przewodnikami na naszej wewnętrznej drodze. Czasem jednak osoby, które spotykamy, stają się przeszkodami na naszej drodze rozwoju, ale to również ma swoje znaczenie. Takie spotkania, niczym trudna lekcja, mają potencjał, by nas przemienić. Zrozumienie głębokich znaczeń kryjących się za wyzwaniami i konfliktami pozwala wyjść z nich silniejszym i bardziej świadomym. Według Junga relacje z osobami, które nie rezonują z naszym wnętrzem, są w pewnym sensie iskrą, która budzi naszą duchową energię. Takie spotkania często stwarzają możliwości rozwoju i przemiany, ponieważ czasem tylko najtrudniejsze i najbardziej kłopotliwe osoby mogą wywołać prawdziwą zmianę i uświadomienie w naszym życiu. Każde spotkanie niesie ze sobą wewnętrzny przekaz, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ten przekaz może być zaproszeniem do przyjęcia nowej perspektywy, wyjścia ze starych wzorców czy pokonania wewnętrznych barier. Na przykład poznanie kogoś emocjonalnie zdystansowanego, który zawsze pokazuje się jako silny, w rzeczywistości jest szansą na dostrzeżenie własnych słabości. Podobnie osoby, które pojawiają się w naszym życiu, mogą wypełniać emocjonalne luki, które w nas powstają, okazując miłość i współczucie. W efekcie każda osoba, którą spotykamy, jest nauczycielem i archetypem na naszej duchowej ścieżce. Umiejętność dostrzeżenia sensu tych spotkań nie tylko rozwija naszą indywidualną świadomość, ale pozwala też dostrzec uniwersalne powiązanie z naszą wspólną ludzką naturą.
Ludzie i doświadczenia są narzędziami pomagającymi nam poznać siebie w pełni i ostatecznie odkryć głębię własnej tożsamości. 4. Nieświadomość i przyciąganie. W koncepcji psychologii Carla Junga nieświadomość to nie tylko obszar, gdzie składowane są zapomniane wspomnienia lub stłumione emocje. To głęboki i dynamiczny aspekt ludzkiej psychiki. Jung podkreślał, że nieświadomość stanowi fundament psychologii indywidualnej i twierdził, że siły uformowane w tej sferze kształtują nasze interakcje ze światem zewnętrznym. Nieświadomość często działa niczym niewidzialna siła, która oddziałuje na nasze życie w sposób, którego nie dostrzegamy. Te nieświadome siły to zbiór wewnętrznych motywacji, emocji, przekonań, pragnień i lęków. Wiele osób postrzega nieświadomość jako prosty zasób negatywnych i stłumionych wspomnień. Tymczasem według Junga nieświadomość jest także źródłem kreatywności i mocy przemiany. Nie jest ukryty jedynie w mrocznych zakątkach wewnętrznego świata, lecz także ma potencjał do przyspieszenia osobistego rozwoju w kontekście prawa rezonansu. Rola nieświadomości jest niezwykle ważna, ponieważ wibracje naszego wnętrza kształtują ludzi i zdarzenia, które nas otaczają. Każdy emanuje swoimi duchowymi wibracjami na zewnątrz, bez względu na to, czy jest tego świadomy, czy nie. Te wibracje tworzą siłę, która może przyciągać lub odpychać innych. Jung opisuje to zjawisko jako przyciąganie symboliczne. Niezależnie od tego, jakie emocje, przekonania czy traumy są skupione w naszym wnętrzu, przyciągamy osoby o podobnej energii do naszego życia. Działa to jak magnes, który przyciąga podobne bieguny. Jednak to przyciąganie nie jest tylko efektem fizyki, zachodzi również na poziomie psychicznym i duchowym, jako rezonans. Przyciąganie wynika z potężnych wpływów naszej nieświadomości. Nasze wewnętrzne rany, lęki czy tłumione pragnienia powodują, że dostrzegamy podobne cechy u innych. Na przykład ktoś, kto czuł, że miłość w przeszłości nie była wystarczająco doceniana, może często spotykać osoby, które same doświadczają braku miłości i są emocjonalnie wycofane. To jest właśnie odbicie nieświadomości. Nasze wewnętrzne niedoskonałości kierują nas ku poszukiwaniu spełnienia na zewnątrz.
Grawitacyjne przyciąganie nieświadomości wpływa nie tylko na indywidualne zachowania, ale manifestuje się też w relacjach społecznych i dynamice grupowej. Gdy ludzie się zbierają, wpływają na nich nie tylko ich indywidualne pragnienia i świadome myśli, ale także nieświadomość całej grupy. Społeczność wibruje na określonej częstotliwości, zależnie od zbiorowych nieświadomych impulsów, wzorców kulturowych i reguł społecznych. Wpływa to na jednostki jako całość, ponieważ absorbują one struktury społeczne, systemy wierzeń i wartości. Ta moc nieświadomości kształtuje światopogląd danej osoby, jej relacje, wybory i działania. Jung mówił, że ta siła prowadzi ludzi nie tylko do świadomych wyborów, ale także do procesów samopoznania i rozwoju duchowego. Każda osoba, którą spotykamy, jest odbiciem naszego wewnętrznego świata, a także odpowiedzią na głębokie wezwania naszej nieświadomości. Przyciąganie grawitacyjne nieświadomości może ujawniać nam nie tylko ludzi wokół nas, lecz także konflikty i nierozwiązane problemy naszego wnętrza. Każde spotkanie może być okazją do skonfrontowania się z własnym mrokiem, uznania naszych wewnętrznych słabości i podjęcia kroku w stronę wyższego poziomu świadomości. Właśnie w tym momencie pojawia się koncepcja cienia według Junga. Osoba może dostrzegać w innych te aspekty siebie, których nie akceptuje, które tłumi lub ignoruje. Takie spotkania dają możliwość skonfrontowania się z mrocznymi częściami swojej nieświadomości. Nie da się osiągnąć pełnego rozwoju duchowego bez uznania własnego cienia. W ten sposób każda spotkana osoba może stać się pewnego rodzaju nauczycielem naszej nieświadomości. Pogłębia naszą wewnętrzną podróż, odkrywając aspekty nas samych, których nie jesteśmy świadomi. Ta siła przyciągania działa nie tylko w wymiarze osobistym, ale także w kontekście uniwersalnym. Każdy człowiek odzwierciedla swoje własne nieświadome wibracje w świecie zewnętrznym. To również część uniwersalnej rezonansu. Ludzie i wydarzenia gromadzą się w tej rezonansie, a każde spotkanie pozwala odnaleźć sens we wszechświecie. Dla rozwoju duchowego. Według Carla Junga każde spotkanie to nie tylko relacja osobista, lecz także okazja do duchowego wzrostu. Osoby, które pojawiają się w różnych momentach naszego życia, to nie tylko zewnętrzne interakcje. Wchodzą na naszą duchową ścieżkę jako nauczyciele przewodnicy, a czasem także wyzwania, które komplikują naszą drogę.
Jung podkreśla, że trudności, z jakimi ludzie spotykają się w procesie indywidualizacji, są w rzeczywistości istotną częścią osobistego rozwoju. Prawdziwy rozwój duchowy nie zachodzi tylko w łatwych i komfortowych chwilach, ale także w obliczu przeszkód i wewnętrznych konfliktów. Każde spotkanie to szansa na zmianę. To uruchamia naszą duchową ewolucję, która bywa czasem stymulująca, a innym razem trudna. Zgodnie z myślą Junga, pojęcie cienia oznacza te aspekty nas samych, które pozostają nieświadome lub nierozpoznane. Zmierzenie się z nimi to kluczowy etap duchowego rozwoju. Cień często ukazuje nasze najtrudniejsze strony, ale bez konfrontacji z nimi nie osiągniemy prawdziwej wolności i wewnętrznej równowagi. Jednym z głównych czynników hamujących rozwój duchowy jest zaprzeczanie lub ignorowanie tej ciemnej strony. Osoby, które spotykamy, nierzadko odsłaniają przed nami ten cień, oświetlając naszą wewnętrzną ciemność. Spotkania, które służą rozwojowi duchowemu, są nierozerwalnie związane z pogłębianiem indywidualnej świadomości. Każda interakcja może wydobyć na światło dzienne aspekty nas samych, których nie jesteśmy świadomi, które zaniedbaliśmy lub świadomie tłumimy. Takie spotkania można postrzegać jako momenty, które prowadzą do samopoznania oraz odkrywania własnych ograniczeń i potencjału. Jung opisuje ten proces jako drogę do stania się w pełni człowiekiem poprzez integrację świadomych i nieświadomych aspektów osobowości. Ten proces znany jest jako indywiduacja. Aby w pełni zrozumieć siebie i żyć w wewnętrznej harmonii, należy zaakceptować przeszłość, traumy i własne cienie. Rozwój duchowy zaczyna się w naszym wnętrzu, a nie w świecie zewnętrznym. Ludzie i doświadczenia mogą służyć jako narzędzia transformacji. Innymi słowy, każda osoba, którą spotykamy, jest ważnym krokiem w naszej duchowej drodze. Te spotkania mogą być czasem wstrząsające, a czasem kojące. W każdym przypadku niosą ze sobą niezbędne lekcje dla naszego rozwoju. Kolejną istotną kwestią jest to, że nasze relacje z napotykanymi ludźmi faktycznie prowadzą nas do poszukiwania głębszego ja.
Carl Jung postrzega ten proces nie tylko jako zjawisko indywidualne, ale również twierdzi, że zachodzi on na poziomie zbiorowym. Indywidualny rozwój duchowy wpływa na zbiorową nieświadomość i wywołuje transformacje w społeczeństwach. Gdy każdy człowiek uświadamia sobie przemianę, która zachodzi w nim samym, ta transformacja kształtuje także świat, który go otacza. Czasami ludzie, doświadczając trudnych lub niepokojących sytuacji, odbierają je jako zagrożenie. Jednak Jung twierdzi, że takie sytuacje są w rzeczywistości szansą na rozwój duchowy. Gdy ktoś emocjonalnie postrzega trudne spotkanie jako zagrożenie, często przegapia tę okazję. Niemniej jednak zaburzenia emocjonalne stanowią istotne ostrzeżenie, które skłania człowieka do poszukiwania głębszych, wewnętrznych rozwiązań i pozwala nieświadomości wyjść na światło dzienne. Rozwój duchowy jednostki zależy wprost od tego, jak bardzo odważy się ona wyjść poza swoją strefę komfortu, zmierzyć się z napotykanymi wyzwaniami, uznać własne wady i ograniczenia oraz postępować z tą świadomością. Zgodnie z naukami Junga, trudności życiowe pełnią rolę nauczycieli. Spotkanie z tymi nauczycielami, choć bywa niekomfortowe, prowadzi do prawdziwego rozwoju duchowego. Rozwój duchowy jest możliwy nie tylko dzięki stawianiu czoła wewnętrznym konfliktom, ale także dzięki wyciąganiu nauk, które z nich płyną. Każda osoba i każde doświadczenie są ważnym krokiem w naszej wewnętrznej podróży. Jung podkreśla, że powinniśmy traktować każdą osobę i każdą sytuację, którą napotykamy, jako nauczyciela. Ci nauczyciele mogą być czasem trudni, ale w innych momentach mają wspierający i inspirujący wpływ. W każdym przypadku te spotkania są istotną częścią procesu rozwoju duchowego. Wewnętrzna podróż staje się głębsza z każdą osobą, którą spotykamy i zyskuje na znaczeniu oraz wartości dzięki kolejnym doświadczeniom. 6. Patrz ponad przypadki w kontekście prawa rezonansu Carla Junga. Zaakceptowanie, że każde spotkanie w naszym życiu nie jest przypadkowe i że każde wydarzenie ma swój sens, jest ważnym elementem naszej duchowej ewolucji. Ta perspektywa wymaga wyjścia poza przypadki i zrozumienia życia z głębszą świadomością.
Jung wskazuje, że przypadki są tylko pozornie losowe. W rzeczywistości wszystko dzieje się na skutek rezonansu. Spotkanie, każde doświadczenie w jakiś sposób jest powiązane z naszym wnętrzem, a uświadomienie sobie tego połączenia prowadzi nas do zrozumienia życia. Spojrzenie poza przypadki świadome prowadzi nas na wyższy poziom świadomości. Przyjęcie tej perspektywy pozwala nam zrozumieć nie tylko życie, ale także samych siebie głębiej. Jak mówi Jung, przypadki to język nieświadomości. Innymi słowy, każdy przypadek to wiadomość, ostrzeżenie wysyłane przez naszą podświadomość. Spojrzenie poza przypadki polega na odkrywaniu głębszych znaczeń, które się za nimi kryją. Zamiast ograniczać się do powierzchownej obserwacji, każda osoba i każde wydarzenie istnieje po to, by czegoś nas nauczyć. Ten proces nauki jest często kształtowany przez działanie nieświadomości. Ludzie projektują nasze wewnętrzne konflikty, stłumione emocje i nieodwzajemnione aspekty na świat zewnętrzny. Spojrzenie poza przypadki, dostrzeżenie takich wiadomości i nadanie im sensu jest kluczowe dla rozwoju duchowego. Możliwość świadomego spojrzenia poza przypadki wymaga także akceptacji cyklicznego charakteru życia. Jung twierdzi, że życie działa zgodnie z pewnym archetypowym cyklem. Akceptacja, że wszystko ma cel, a każde spotkanie zajmuje swoje miejsce w tym cyklu, przynosi wielką duchową dojrzałość. Spojrzenie poza przypadki pozwala nam skupić się na tych cyklach życia i ich głębszych znaczeniach. Postęp wymaga osiągnięć nie tylko fizycznych, ale też duchowych. Rozwój duchowy wymaga, abyśmy traktowali każde doświadczenie, każdą osobę, którą spotykamy, każde wydarzenie, które widzimy, jako okazję do nauki. Jung stwierdza, że aby odnaleźć sens życia, jednostka musi odbyć własną wewnętrzną podróż. Wewnętrzna podróż to połączenie świadomego i nieświadomego poziomu świadomości. Osoba jednocześnie wchodzi w interakcję z wydarzeniami ze świata zewnętrznego oraz z energią swojego wewnętrznego świata. W tej interakcji dostrzeganie, że każde zewnętrzne zdarzenie ma swoje wewnętrzne odbicie, pomaga jednostce pokonać przeszkody w jej duchowym rozwoju.
Patrzenie poza przypadkami wymaga skupienia się na głębokim związku między naszymi wewnętrznymi i zewnętrznymi światami. Świat wewnętrzny jest źródłem wszystkiego, co odbija się na zewnątrz, dlatego każde zdarzenie, które przeżywamy, jest odbiciem naszych wewnętrznych procesów. Zrozumienie tego nadaje naszemu życiu głębszy sens. Patrzenie poza przypadkami pozwala budować świadomość nie tylko na poziomie indywidualnym, ale również społecznym. Analizując nieświadomość zbiorową i archetypy, Jung ujawniał wspólne motywy mające zastosowanie dla całej ludzkości. Te archetypy, wywodzące się ze wspólnych doświadczeń jednostek, społeczności i kultur, są wzorcami powtarzającymi się przez całą historię człowieka. Każda jednostka jest częścią nieświadomości zbiorowej, a między tymi częściami istnieje połączenie. Gdy ludzie spotykają te same archetypowe wzorce, te uniwersalne symbole, rozszerzają ich indywidualną świadomość. Patrzenie poza przypadkami pozwala zrozumieć te uniwersalne powiązania i wspólne motywy obecne w historii ludzkości. Dzięki temu jednostki odbywają nie tylko osobistą podróż, ale także pogłębiają swoje więzi z całą ludzkością. Patrzenie poza przypadkami pozwala lepiej zrozumieć życie na głębokim poziomie. Każde spotkanie, każde zdarzenie niesie ze sobą znaczenie, które jest jednym z najważniejszych narzędzi rozwoju osobistego. Nauki Junga niosą nam potężne przesłanie. Każda chwila, każda interakcja jest nauczycielem. Patrzenie poza przypadkami umożliwia nam nie tylko bardziej świadome życie, ale też dalsze podążanie własną, wewnętrzną drogą i prawdziwe poznanie siebie. Zrozumienie, że wszystko dzieje się wskutek rezonansu, pozwala spojrzeć na swoje życie w szerszym kontekście, nie tylko własnego życia, lecz także wszechświata jako całości. W końcu życie nie jest utkane z przypadków, lecz ze znaczących powiązań. Połączenia te powstają jako efekt naszej nieświadomości, uniwersalnych energii i nieświadomości zbiorowej. W tym filmie zgłębiamy prawo rezonansu, badając kogo spotykamy i dlaczego, a także znaczenie tych spotkań w naszym życiu. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, żeby otrzymywać więcej wartościowych treści. Jeśli chcesz nas wesprzeć, możesz zostać członkiem, klikając przycisk Dołącz. Do zobaczenia w następnym filmie. Dziękujemy.